Cześć, pokażę Wam dzisiaj projekt denko i od razu przechodzę do rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą zużyłam, jest to końcówka z Oral B do szczoteczki Oral B. Ona wygląda tak. I jeżeli używacie tego typu szczoteczek, to tą końcówkę mogę polecić, bo fajnie myje zęby i ogólnie ma tutaj takie, widzicie, różnego typu te ząbki i wydaje mi się, że dzięki temu jest dosyć skuteczna, także ją polecam. Dalej mój mąż zużył taką wodę toaletową Just Play z Avonu. Zapach taki świeży, męski, aczkolwiek nie utrzymujący się zbyt długo, także raczej jej nie polecamy i raczej jej już więcej nie kupimy, po prostu taka ciekawostka, takie, wiecie, coś takiego innego. Dalej zużyłam Tesco Loves Baby, czyli takie mokre chusteczki Newborn, to jest taka seria dla wcześniaków z bardzo fajnym składem. Tutaj były 64 sztuki. Jeżeli szukacie chusteczek o bardzo dobrym składzie, to według mnie te spośród wszystkich, które miałam, to te mają właśnie skład najlepszy. I one były chyba bezzapachowe, bo nic nie czuję. Dalej zużyłam masło do ciała Pat & Rub. Jest to cynamon, imbir, goździk, szałwia, czyli 100% natury. Uwielbiałam to masło, pokazywałam je w ulubieńcach. Także jeżeli chcecie czegoś więcej się dowiedzieć, to zapraszam Was do ulubieńców. I ten zapach po prostu fenomenalny. Powiem Wam, że jeszcze było bardzo wydajne, jak na masło do ciała, które miało 225 ml. Tutaj była jeszcze ważność 6 miesięcy, także oni też mają dosyć fajne składy, też bez takich konserwantów jakichś długo działających. Dalej zużyłam pastę do zębów Biała Perła, pasta wybielająca. To była taka pasta żelowa. Jeżeli chodzi o wybielenie, to wydaje mi się, że w bardzo niewielkim stopniu ona wybiela, także znam pasty, które jakoś bardziej radzą sobie z wybielaniem zębów. Także taką pastę zużyliśmy i moje dziecko, czyli mój synek, zużył taką pastę z Aquafresh Milk Teeth i ona była do kupienia w Lidlu za jakieś niewielkie pieniądze. Od 0 do 2 lat można ją używać. Także takie dwie pasty udało nam się zużyć. I ta oczywiście dla dzieci nie była o żadnym takim smaku owocowym, tylko taka zwykła. Balsam do jamy ustnej Albadent z Mumio. Jest to taka profilaktyka dla paradontozy, czyli jeżeli komuś tam właśnie swędzą, pieką dziąsła, to coś takiego jak najbardziej polecamy, bo jemu w jego przypadku rzeczywiście fajnie ten produkt działał. Niestety szczypał. Na zewnątrz nieprzyjemny zapach z ust, poprawia przemianę mineralną dziąseł, likwiduje krwawienie i obrzęk dziąseł, czyli w sumie tyle. Dalej tutaj mam tak, Corinne de Farm, czyli tonik odświeżający. Niestety ten tonik nie robił jak dla mnie nic.
Kompletnie jakoś nie odświeżał, nie oczyszczał tej cery. Także w dodatku to opakowanie z pompką, po prostu wszystko się chlapało w masakrycznej ilości, wylewało się wszędzie, byle nie na wacik. Nie wiem, po prostu akurat znam lepsze produkty, lepsze toniki niż ten, także tego raczej Wam nie polecam. Mój ukochany żel pod prysznic Yves Rocher, jest to tym razem wersja migdałowa. Przepiękny zapach, cudowny zapach, polecam powąchać, jeżeli będziecie w Yves Rocher kiedyś. Jest to mój drugi ulubiony, można powiedzieć, że na równi z tym kawowym z Yves Rocher, też żelem właśnie pod prysznic. Po prostu ten zapach. Cudo, cudo, cudo. I one nie przesuszają mojej skóry. Także, o Boże, cudowny zapach. Uwielbiam. Dalej moje dziecko zużyło Baby Shower Gel z Bella Happy. Jest to taki żel od pierwszego miesiąca życia, który można stosować do kąpieli. I tutaj fajnie nam się sprawdza, była fajna piana. Nie był praktycznie bezzapachowy, wydaje mi się. Przynajmniej ja nie pamiętam, żeby to jakoś specjalnie pachniało. Nie, w ogóle bezzapachowy, także fajnie nam się też sprawdził, też nie przesuszał skóry małego dzieciątka. Dalej już mam tutaj na wykończeniu, chciałabym to już pokazać, Dermedic, jest to płyn micelarny do demakijażu twarzy i oczu. Jego zaletą jest to, że ładnie wygląda i że nie szczypie w oczy. Natomiast jeżeli chodzi o demakijaż, to praktycznie w ogóle sobie z tym nie radzi, więc nie polecam go zmywać. Jedynie tutaj twarz całą może zmyć, ale oczu raczej Wam nie zmyję. Także taka ciekawostka tutaj. Cieszę się, że miałam okazję właśnie go używać, ale na pewno do niego nie wrócę. Dalej jest to peeling cukrowy lawendowe ukojenie z firmy Farmona. Był to peeling o takim przepięknym lawendowym zapachu. Przepiękny zapach, naprawdę wow. Ogólnie bardzo ładny słoiczek tutaj, taki ozdobny z kwiatkiem i tak dalej, wszystko super. Aczkolwiek ten produkt w ogóle... Znaczy tak, to był mój pierwszy peeling cukrowy. Ja sobie wcześniej jakoś nie zdawałam z tego sprawy, że po prostu peeling cukrowy działa w ten sposób, że sobie, wiecie, peelingujecie i za chwilę te drobinki cukru się rozpuszczają i w związku z tym, no za chwilę tego peelingu nie ma. Także ja stwierdzam, że jakoś nie jestem fanką jednak peelingów cukrowych, wolę peeling na przykład z pestek moreli, gdzie te pestki moreli mogę sobie trzeć je po prostu przez, nie wiem, 10 minut i one będą w tym miejscu. A tutaj, no w tym przypadku ten cukier się rozpuszczał, no i praktycznie po chwili nie było tego peelingu. Także on też tutaj poza tym miał parafinę na pierwszym miejscu, więc jeżeli nie chcecie mieć peelingu z parafiną, to również go Odradzam, ale ogólnie ze względu na zapach bardzo mi się przyjemnie mimo wszystko korzystało z tego produktu. Dalej mam tutaj taki puder Astor Anti-Shine Mattitude. Mam nadzieję, że dobrze to <laughs> przeczytałam. I tutaj mam kolor 002. Był to puder, który niestety pozostawiał na mojej twarzy taki efekt ciasteczka, takiego biszkoptu. Niezbyt estetycznie to wyglądało. Przede wszystkim na pewno zostawiał duże zmatowienie, ale jeżeli chodzi o taki wygląd ładnej, zdrowej cery i tak dalej, ja wolę takie satynowe wykończenie. Jakoś nie za bardzo mi odpowiada aż taki mocny właśnie mat. W dodatku taki właśnie efekt ciasteczkowy na twarzy. No w związku z tym ja osobiście do tego produktu na pewno nie powrócę, ale muszę jeszcze zużyć kilka próbek i to była na przykład próbka Sylveco odbudowujący szampon pszeniczno-owsiany, bardzo mocno się pienił i fajnie mył, także może go gdzieś kupię tam w przyszłości, jak mi się już wykończą te moje obecne szampony. Dalej jeszcze zużyliśmy takie próbki z Bentley Organic. To jest taka firma w miarę organiczna, z fajnymi składami. Tego właśnie Bentleya bardzo mi się spodobały dwa produkty. To był akurat szampon do włosów pomarańczowy oraz żel do mycia z lawendą. I po prostu te zapachy tych produktów to jest jakiś właśnie obłęd. Po prostu tak przepięknie pachniały, że polecam sobie chociażby powąchać gdzieś tam przy okazji. Także to i to. Dalej jeszcze dwie ostatnie próbki to jest to właściwie to nie była próbka, to była chusteczka zmywająca Jelid, lakier, zmywająca lakier do paznokci, chusteczka zmywa 10 paznokci. Tak jest napisane. I tutaj ona była w Shiny Boxie. Miałam wtedy, zmywałam nią czerwony lakier z paznokci i w sumie wszystko było ok. Także jako taka ciekawostka też w podróż myślę, że fajna rzecz. To było fajne. To była taka próbka Natura Siberica Extra Lifting Face Creme Beluga Caviar, czyli to było coś z kawiorem. Nie wiem, czy znacie ten produkt, ale po prostu tak mi się fajnie sprawdził. Taki był fajnie nawilżający, tłusty, gęsty, ale nie był taki właśnie zbyt tłusty, bo czasami są takie tłuste, że wiecie, dotkniecie i od razu jest na dłoni po prostu ta taka właśnie, taki film tłusty, a tutaj tego nie było, ale takie poczucie na twarzy było bardzo takiego dużego nawilżenia, więc chyba coś takiego, chyba ten krem sobie w przyszłości kupię. Naprawdę to była próbka, a też wystarczył na długo. I dwa ostatnie produkty, był to olej z firmy Etia ze słodkich migdałów 50 ml. To był olej rafinowany, tłoczony na zimno, więc oczyszczony.
I używałam go w sumie do włosów, jako taka mieszanka i trochę też do ciała, w sumie fajnie nawilżał, ale nie wiem, czy do niego powrócę. Chyba będę takich nieoczyszczonych produktów szukać. Mydło z Morza Martwego, z mydlarni, 100% mydło. To było mydło takie szare, szaro-burę, które świetnie, po prostu rewelacyjnie radziło sobie ze zmywaniem wszystkiego z twarzy, to po pierwsze, a pędzle po prostu myło, nie wiem, po prostu tak, coś do gramów. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam, że obejrzeliście ten film. Dajcie znać w komentarzach, czy mieliście któryś z tych produktów. I w sumie zastanawiam się nad jakimiś nowymi perfumami dla mojego męża. Także go jest wiadomo na rynku, ale nie wiem, zawsze mieliśmy ten Hugo XY i co to jeszcze było? Jeszcze jakiś miał. Ale coś innego właśnie teraz moglibyśmy w sumie nabyć, dlatego dajcie mi proszę znać w komentarzach. I ja już się będę żegnać, także miłego tygodnia Wam życzę. Pa, pa.